Tulli odkrywa świat.
Tulli, sezon 1 odcinek 1, Lalka.
Lalka.
Witaj, Tulli. Co dzisiaj obejrzymy? Jesteś ciekawa, co to może być?
Kusura. Kusura.
Myślisz, że to żywe kwiaty w doniczce?
Nie.
Nie. Jak widzisz, wcale nie pachną.
Nie.
To nie są żywe kwiatki. Masz rację, Tulli. To jest sukienka z materiałów kwiatki. A to? Wiesz, co to może być? Myślisz, że to kolce jeża? Uważaj, Tulli, one mogą być ostre. Są miękkie i delikatne. Nie, to nie są kolce. To włosy. Ale czyje to włosy? No tak, oczywiście. To włosy lalki, która ma sukienkę w kwiatki. Teraz możesz się nią pobawić. Do widzenia, Tulli. Do zobaczenia.
Wersja polska Centauro.
Wersja polska na zlecenie Baby TV ITI Film Studio. Tekst Halina Wodiczko, czytała Jolanta Niewiadomska.
Bęc, bęc, oj, upadłem na głowę. Bęc, bęc, zwariowałem, ja bzika mam. Zgrywam się, skaczę po całych dniach. Bęc, bęc, oj, upadłem na głowę. Gdy koń, pani pchła i myszki trzy raz w kości grały, koń zarżał i przewrócił się. Wpadł na pchłę, pchła na to w konia robisz mnie. Bęc, bęc, oj, upadłem na głowę. Bęc, bęc, zwariowałem, ja bzika mam. Zgrywam się, skaczę po całych dniach. Bęc, bęc, oj, upadłem na głowę.
Kusura.
Raz zamyślona szła sobie pchła, weszła na słonia, co obok spał. Słoń wtedy płacz.
Ach, co za wstyd, pchła nadepnęła na...
Bęc, oj, upadłem na głowę. Bęc, bęc, zwariowałem jak bzika. Zgrywam się, skaczę po całych dniach. Bęc, bęc, oj, upadłem na głowę. Na północy, gdzie śnieg i lód, pingwin Jaś swoje życie wiódł. Znudziła mu się już czerń i biel, w różowe spodnie przebrał się. Bęc, bęc, oj, upadłem na głowę. Bęc, bęc, zwariowałem jak bzika mam. Zgrywam się, skaczę po całych dniach. Bęc, bęc, oj, upadłem na głowę.
Wersja polska Centauro. Pitch and Potch. Sezon 1, odcinek 1, Dzień na plaży, lato nad morzem, ocean, basen. Wersja polska Centauro. Pitch and Potch. Sezon 1, odcinek 1, Dzień na plaży, lato nad morzem, ocean, basen.
Yeah! Yeah!
Program został wyprodukowany przez Liquid Animation, Primus Design i Animation oraz Talit Communications Ltd. Program został wyprodukowany dla BabyTV. Prawa autorskie 2006 www.babytv.info.